Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Sosnowcu. Jest tutaj pojebany klimat. Bardzo się boimy, że możemy stracić życie. W tym momencie wchodzimy na getto do Sosnowca. Lecimy z tym.
Akcja!
Widzowie, jak widać, mamy tutaj mnóstwo ławek. Prawdopodobnie jest to jakiś opuszczony park, w którym twój stary zarował piwo. Nie mamy pojęcia. Ale teraz wchodzimy do prawdziwych bram piekła tak naprawdę. Wow, co tutaj się odpierdala. Kamerzysta, kamerzysta, jak to skomentujesz?
Zajebiście powiem tak, kurwa, czuję dreszcze. Dobra.
O kurwa, co tu się odpierdalało? Jakiś ostry melanż. Jak tu jest?
Spadek, kurwa, widzowie, spadek po twojej babci! Akcja!
Nagrywasz? Widzowie, w tym momencie przeprowadzimy sesję, uwaga! Kamerzysta będzie zadawał pytania. A kurwa! Zostaw kamerzystę! Zostaw kamerzystę, kurwa! Ała, kurwa, zajebał mnie! No, diabeł, diabeł!
Ja uciekam! Naprawdę jestem przewrażliwiony całą sytuacją, nie wiem, jak to opisać. Wyskoczył kurwa na mnie jakiś demon.
Ja pierdolę, to są maszyny zwyczajne, kurwa!
Czaszka, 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 czaszka!
Gówno.
O! Ej, jest coś tam, tam było, było, było.
Gdzie? Gdzie?
Jest!
Nie!
O, pomocy, kurwa!
Co to się... A! Kurwa, ej, we mnie co wam wrócił, śmiecie pany! Zostaw kamerzystę, chuju, zostaw! A! Ała! O! O ty chuju, o ty kurwie, ale jesteś brzydki!
Dobra, jesteśmy w piździe.
To daj!
Aktualnie.
To daj tą kamerę, pa! Albo daj mi ten, no. Siema, widzowie! Co? Nie! Patrzcie, widzowie! Tapujemy, tapujemy, tapujemy!
Zostaw mnie! Nie, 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 nie.
Dobra! Spierdalam, spierdalam! Ej, kurwa! Widzowie, jest po... O!
Defibrylator!
Czy słyszeliście kiedyś o tym miejscu, które jest właśnie za moim kamerzystą?
No, akcja.
Teraz już mogę?
Tak, tak.
Mogę? To świetnie się... Jeszcze raz tutaj. Nie słyszałeś? To świetnie się składa, bo właśnie dzisiaj robimy urbex z tego miejsca. Zapraszam cię do subskrybowania tego kanału. Lecimy dalej.
60% kamery. Tak!
Nagrodo! Precz demonie! Precz!
Kręcę.
Uciekajmy! Uciekajmy!
Poczekaj, chwilę go jeszcze pokręcę.
A sam się kręci, haha.
Mam go!
Pierdol się ty żółwie jebany, kurwa kakaraka pierdolony śmieciu. Aaaa! No dobra.
O, żebra twojej starej.
Wow! Mam, czy nie?
Właśnie kurwa to jest demon! A! A! Dobra widzowie, on mnie kurwa goni, to jest lajcik, nie ma co spierdala. Ja wiem, że go goni, kurwa, tu jest drugi mutant. Pokażę wam. A! Kurwa, chwycił mnie!
Zostaw mojego ziomka.